Co ci się najbardziej w Polsce podoba?
Um, dla mnie Polska uh, to jest bardzo ładny kraj. Uh, uh, oczywiście nasza rodzina w Ostrów Mazowieckiej, oni są niesamowite. Uh, mieliśmy um, bardzo fajny uh, czas w Ostrów Mazowiecka. Uh, dla mnie to jest uh, bardzo fajne. Uh, uh, jestem w uh, ziemi, mój dziadkowie uh, uh, pochodzili do Ameryki. Ma sens? <laughs> uh, także w Opole uh, ja mam znajomych tutaj, uh, Henryk Zamojski, uh, Bogdan Druch, mój uh, pani majorze, majorze, uh, <laughs> tak?
Ja.
<laughs> uh, so, uh, to jest uh, jak marzenie dla mnie.
A czy jest coś, co ci się w Polsce nie podoba?
Nie podoba? Nic. To jest uh, ogromne, ogromna uh, przygoda dla mnie. Um, nic. To jest <laughs> nie narzeka uh, uh, tutaj. To jest uh, ludzie, oni są bardzo uh, uh, sympatyczni. Uh, jedzenie oczywiście to jest fantastyczne. Uh, nie, nic. To jest ładne, ładne uh, doświadczenie dla mnie.
A jak się czujesz jako bohater książki?
Uh, <laughs> jestem trochę skromny, jestem uh, uh, prosty człowiek, tak? Uh, byłem żołnierzem, uh, uh, z Ryszard Druk, uh, teraz ja mam uh, znajomych, Tadeusz uh, uh, P, um, Pabisiak, to jest uh, klasy, klasyczna uh, gitar.
Pabisiak?
Uh, także Harry Duda to jest poeta. Uh, dla mnie to jest wysoki uh, kultura. <laughs> Byłem żołnierzem, jestem uh, trochę niski, rozumiesz?